To już pewne, 6 maja zostanie zamknięty wiadukt kolejowy przy ulicy Szczecińskiej w Słupsku. To oznacza, że główna trasa przelotowa przez miasto zostanie wyłączona z ruchu na ponad pół roku. Będzie służyć seniorom i niepełnosprawnym mieszkańcom Słupska. Fundacja Progresja zaprezentowała nowoczesny, specjalistyczny samochód. Trwają wykopaliska na Starym Rynku w Słupsku. Archeolodzy natrafili tam na relikty dwóch pradziejowych pochówków. To już pewne, za 3 tygodnie, 6 maja, zostanie zamknięty wiadukt kolejowy przy ulicy Szczecińskiej. Miasto właśnie otrzymało informację w tej sprawie od kolei. Oznacza to poważne utrudnienia w ruchu. W pierwszej kolejności słupszczanie zmierzyć się będą musieli z remontem wiaduktu między ulicami Tuwima i Szczecińską. Główna trasa przelotowa przez miasto zostanie zamknięta na ponad pół roku. W trakcie prac kierowcy muszą liczyć się z objazdami i zmianą organizacji ruchu. Zmienią się także trasy części linii autobusowych.
Zaczynając od skrzyżowania największego, czyli skrzyżowanie ulicy Szczecińskiej i Sobieskiego. Tutaj przeprogramowanie zupełne sygnalizacji świetlnej, wprowadzenie priorytetu i możliwości skrętu dwoma pasami z ulicy Szczecińskiej w Sobieskiego i z ulicy Sobieskiego w ulicę Szczecińską. Następnie skrzyżowanie z ulicą Zygmunta Augusta. Tutaj również konieczność zmian w celu poprawienia drożności w głównym ciągu ulicy Sobieskiego, no bo on w dużej części przejmie ten ruch potoków z ulicy Szczecińskiej. Zmiany także na skrzyżowaniu ulicy Kołłątaja i Wolności. Tutaj istniejące lewoskręty zostaną wyłączone dla samochodów osobowych i ciężarowych. Tutaj skręt z ulicy Wolności w Kołłątaja i z ulicy Kołłątaja w lewo w kierunku wiaduktu przy Alei 3 Maja będzie tylko dla pojazdów komunikacji zbiorowej, czyli dla autobusów. Duża zmiana na skrzyżowaniu z ulicy Tuwima z ulicą Kołłątaja i Wita Stwosza. Ta sygnalizacja świetlna obecna zostanie wyłączona. Zostanie umożliwiony skręt z ulicy Kołłątaja w lewo w ulicę Tuwima, czyli w kierunku centrum miasta i w tej relacji właśnie z ulicy Kołłątaja do Tuwima zostanie wprowadzone pierwszeństwo ruchu. Także będzie to tak zwane pierwszeństwo łamane. Ostatnia zmiana, ale też istotna dla mieszkańców ulic Banacha, Piłsudskiego, Zygmunta Augusta. Ulice dotychczas jednokierunkowe Chodkiewicza i Żółkiewskiego na czas tej przebudowy staną się ulicami dwukierunkowymi, poprawiając dostępność tutaj do osiedli na Zatorzu. Istotnym elementem, który musieliśmy również uwzględnić, jest ruch pieszy. Prace prowadzone przez stronę kolejową będą wiązały się z całkowitym zamknięciem również ruchu pieszego.
Dlatego też postawiliśmy warunek wyznaczenia przejścia w poziomie torów między stacją kolejową, między ulicą Konopnickiej a węzłem, czyli ulicą Towarową, i takie przejście zostało wykonane, funkcjonuje ono już w tej chwili.
Finał prac przy ulicy Szczecińskiej nie oznacza końca problemów kierowców. W kolejnych miesiącach wyłączany będzie ruch przy ulicy Grunwaldzkiej i Poniatowskiego, a potem przy ulicy Bałtyckiej. Tamtejsze wiadukty kolejowe też przejdą remonty. Wszystkie prace związane są z modernizacją linii kolejowej 202. Nowoczesny samochód do przewozu osób z niepełnosprawnościami zaprezentowała Fundacja Progresja. Przedstawiciele organizacji podczas uroczystości przed Słupskim Ratuszem na ręce wiceprezydent miasta Marty Makuch przekazali symboliczny klucz, ponieważ auto ma służyć potrzebującym słupszczanom.
Jest to dla nas bardzo duży punkt rozwoju naszej organizacji. Dzięki temu będziemy mogli wspierać coraz więcej osób niepełnosprawnych, które mają problemy w poruszaniu się, czy naszych seniorów. I dodatkowo będziemy też wspierać organizacje pozarządowe oraz inne instytucje, które zajmują się osobami niepełnosprawnymi.
Samochód umożliwi wielu ludziom swobodne poruszanie się i uczestniczenie w różnych wydarzeniach społecznych, zajęciach edukacyjnych, wizytach u lekarza czy w dotarciu na rehabilitację. Dzięki temu osoby te będą bardziej niezależne. Dostępność transportu dla osób wymagających szczególnego wsparcia jest kluczowym czynnikiem w budowaniu społeczeństwa opartego na inkluzji i równych szansach dla wszystkich. To dodatkowa możliwość prowadzenia działań integracyjnych, które będą promować aktywne uczestnictwo osób z niepełnosprawnościami w życiu społecznym. Auto posłuży też innym organizacjom wspierającym tę grupę społeczną. Na 10,5 roku więzienia skazał sąd słupską adwokat Katarzyna R. Odpowiadała m.in. za usiłowanie zabójstwa. Według prokuratury słupska prawniczka w 2022 roku z tak zwanym zamiarem ewentualnym zaatakowała nożem dwóch mężczyzn. Jednemu z nich zadała dwa ciosy nożem w szyję i w brzuch, a drugiego lekko raniąc ugodziła w pośladek. W trakcie śledztwa 41-letnia adwokat nie przyznała się do winy. W sądzie tłumaczyła, że jedynie broniła się. Sąd nie dał jednak wiary linii obrony i uznał Katarzynę R. winną. Kobieta musi także zapłacić 5000 zł nawiązki na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym. Ponadto sąd orzekł wobec niej zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych na 4 lata oraz zadośćuczynienia po 5000 zł dla pokrzywdzonych policjantów. Wyrok nie jest prawomocny, strony nie wykluczają apelacji.
Wykopaliska na Starym Rynku trwają w najlepsze i na pewno jeszcze trochę potrwają. W tym roku archeolodzy badają teren poza płytą główną rynku, czyli obszar, którego nie objęły prowadzone kilka lat temu prace. Wyniki tegorocznych prac są wyjątkowo ciekawe. Przede wszystkim archeolodzy znaleźli relikty dwóch pradziejowych pochówków. Pierwszy z nich to tak zwany grób jamowy. Określenie jego chronologii jest bardzo trudne, a w drugim złożono szczątki przedstawicieli kultury pomorskiej sprzed blisko 2,5 tysiąca lat. Świadczyć to może o tym, że teren dzisiejszego rynku w starożytności mógł być położonym nad rzeką cmentarzem. Ponadto badacze znaleźli pozostałości budynków, które powstały w średniowieczu, ale także i czasach nowożytnych. Prace wykopaliskowe zgodnie z planem mają potrwać do wakacji. Dopiero po ich zakończeniu rozpocznie się właściwa przebudowa płyty Starego Rynku. Bardzo dobrze zaprezentowały się grupy cheerleaderek z zespołu Maxi Słupsk podczas Mistrzostw Polski w cheerleadingu sportowym w Grodzisku Mazowieckim. Podczas trzydniowych taneczno-akrobatycznych zmagań zaprezentowało się ponad 3,5 tysiąca zawodników. Uczestnicy mistrzostw walczyli o podium w kilku dywizjach i kategoriach wiekowych. Organizatorem mistrzostw był Polski Związek Sportowy Cheerleaders i Polskie Stowarzyszenie Cheerleaders. Słupskie cheerleaderki swoimi występami udowodniły, że liczą się w świecie polskiego cheerleadingu, a dodatkowo mogą pochwalić się najstarszym stażem działalności w tej dziedzinie sportowej. Słupskie grupy wypadły rewelacyjnie. W kategorii dzieci zespół Midi Maxi zajął pierwsze miejsce. W kategorii junior młodszy zespół Maximki wywalczył brązowy medal. W kategorii młodzież zespół Cheerleaders Youth Maxi zajął drugie miejsce. W kategorii senior 2 panie z Masters Maxi 3 zdobyły brązowy medal. Pięknie zaprezentowały się też słupskie duety. Duet Maxi Aleksandra Schulz i Weronika Jasińska zajął drugie miejsce. Maxi Słupsk w tym roku świętuje 30-lecie istnienia zespołu. Oficjalne obchody rozpocznie Pucharem Polski Cheerleaders w Kobylnicy 8 czerwca bieżącego roku.